La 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 la. La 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 la. Super, że jestem w takiej pracy. Gdzie jest jedno dziwne coś. Może to coś mam, mogę to przesunąć. Dobra, to na koniec dnia sobie zabiorę do domu. Teraz czas iść. Halo, drzwi są zamknięte. Halo, przepraszam. Może z tamtej strony są otwarte. Halo, zamknięte? Nie, otwarte. Dobra. O, i teraz czas popatrzeć w kamerki. Dobra, ten dziad się nie ruszył. Tutaj też się nic nie ruszyło, nawet ten drewniany patyczak. O kurde, nie ma dziada. Mogę obracać? Leciutko mogę. Poszukam go na innych kamerach. Świetnie. Dobra. I co ty robić? Tak, zapiekankę zjeść. Otrzepać się, odstresować się i poszukać dalej. Dobra, on się ruszył, to pewnie one mogą się ruszać. Nie wiem, poświecę tu światłem. Boże, nie to. Nic nie ma. Nic nie ma. Nic nie ma. Nie ma. O, mamusiu, tu coś jest, nie? No, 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 no. Stój tam daleko, nie przychodź do mnie. Mam skuteczną broń. Mam skuteczną broń. Pokazać ci jaką? Mam Nie waż się podchodzić, nie waż się podchodzić. Mam skuteczną broń. Spierniczamy. Nie masz prawa wyważyć tych drzwi. 0, 0. Kiedy 6 rano. Czekaj, zakluczę mu drzwi. Mam plan. Zakluczę mu drzwi. Zakluczę mu drzwi. O. Gdzie on jest? Dobra, odkluczę drzwi. Która jest godzina? Zegarek wezmę. Gdzie jest zegarek? O, tu jest zegarek.
Czwarta rano, dobra, to jest źle. Co się stanie, jeżeli do niego podejdę? Zaraz, ja tu chcę podchodzić, on mi drzwi wyważył, kupuj nowe drzwi. I się nie ruszaj. O fuck, ruszył się. Dobra, jestem w dupie. Jestem w dupie. Która godzina? Nadal czwarta. No to czas na śniadanko. Mam skuteczniejszą broń jeszcze, podostrzyłem. Naostrzone jest. Tak, jest naostrzone. Zobacz, chcesz przetestować? Masz, przetestuj. Tylko zaraz oddaj. Zakluczaj te drzwi. Która to godzina? To nadal nie jest szósta. Zakluczaj te drzwi, zakluczaj te... Piąta? Jak? To chyba lato jest. Zakluczaj. Jest! Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Odkupuj mi drzwi. Oddawaj moją motykę, to jest mojego syna. O. Witaj. Cześć, nie goń mnie, dobrze? Wzięłaś. Dobra, masz. Która to jest godzina? Przecież słońce jest tam. Zawiesił się. Szósta rano? Szósta rano? Chyba szósta rano. Szósta rano? Szósta rano? Halo? Ty se jajca robisz? No zaraz mu coś dam. Gdzie on jest?
Masz, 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 proszę, proszę, bądź bogaty, proszę, masz. Masz, dam ci nawet jeszcze coś. Dam ci jeszcze coś. Masz, masz, masz. Proszę, masz, masz. Super, że do. Dobra, dobra, czekaj, dobra, możesz mi to zrobić, ale słuchaj, nie przy takich okolicznościach. Do safe roomu chodźmy. No safe room! Człowieku, po co on to budował? Dawaj, do safe roomu chodź. Nie psujmy widzom nastroju. Chodź do safe roomu. Chodź do safe roomu, tam. Tam czyń honory. A umiesz to? No, widocznie umiesz, widocznie. Czekaj, czekaj. Bo się będą, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, bo jest za ciemno do takich tych. E, e. Czekaj, czekaj. Czekaj, bo ja jeszcze muszę sobie na pożegnanie ważną rzecz sprawić ogólnie, żeby mi było wesoło. Y, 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 dobra, czekaj. Mm, dobra, dobra. Napraw to. Napraw to, to zepsuł. Dzięki. Więc no. Więc super. No, więc dziękuję ci. No powiedz coś. No, no pożegnaj się z widzami, no. No pożegnaj, no. Termosie do kawy. E, ja być melon. Chyba ekspres do kawy. No. Mam nadzieję, że u ciebie też się w końcu jakiś film pojawi. No, to bye bye, na razie.